Pewnego upalnego dnia, Stasiu ciężko pracował będąc na kacu. Było tak gorąco, że Stasiu już nie wytrzymywał i prosił Pana Boga o kropelkę szkielóweczki. Stasiu już nie dawał rady. W ten upalny dzień, będąc na kacu, słońce Stasia tak nagrzało, że Stasiu zaczął przytulać swojego kaszlaczka umysłowo, jakby był jego kochankiem od stu lat. Chociaż Stasiu nie wiedział, co robi, i tak przytulał kaszlaczka z daleka przez trzy godziny, póki się nie ocknął. Jest dobrze panowie, polejcie mi szkielóweczki hehe. Tak bardzo Stasiowi zakręciło się w tej pustej głowie, że ten jebutnął o ziemię całym swoim ciałem i tak leżał bardzo długo. Stasiu zaczął się śmiać do piachu i śmiał się ponad godzinę, jakby zobaczył swoje zakopane nienarodzone złote dziąsło. Ale gdy Stasiu pomyślał o kaszlaczku, ten wstał i zaczął się patrzeć na kaszlaczka, jakby widział kilogramy litrówek szkielóweczek. Tak się patrzył na niego, że Stachowi dziąsło wypaliło od słońca i zrobiło mu bardzo głęboką ranę. Stasiu już kończył swój dzień w pracy na budowie, więc ten musiał wyłączyć maszynę. Stasiu, nie wiedząc co robi, zetknął dwa przewody i pierdolnęło Stasia na kilometr. Gdy Stasia pierdyknął prąd, postanowił zostać baletnicą na ziemi. Stasiu ułożył już swoją ulubioną pozę i tak leżał trzy godziny i wrócił do pełnej sprawności fizycznej. Stasiu tylko w głowie miał szkielóweczkę, aby wypić w ten upalny dzień. Ledwo stojąc na nogach, myślał tylko o szkielóweczce. Stasiu, bojąc się o swoje życie na słońcu, postanowił, że jak pojedzie do pobliskiego baru, to ten wychla pięć litrów czystej szkielóweczki duszkiem jak dzika świnia, aby nawodnić swój organizm. Był bardzo zadowolony siedząc w kaszlaczku, bo już wiedział, że jedzie się napić do baru i uchlać mordę. Był tak podjarany szkielóweczką, że ten nie mógł trafić kluczykiem w stacyjkę i trafił sobie najpierw w oko. Tak siedział trzy godziny i próbował trafiać w stacyjkę, ale niestety Stachowi to się nie udawało i trafił sobie w drugie oko, a potem w paznokcia u stopy, ale za którymś setnym razem udało mu się odpalić kaszlaczka i odjechać. Stasiu z podniecenia nie mógł utrzymać kierownicy i trafiał go szlak, ale tylko w głowie miał, żeby dojechać do baru i napić się zimnej szkielóweczki. Gdy Stasiowi udało się jakimś cudem odjechać, ten co chwilę dostawał ataku paniki oraz padaczki alkoholowej i miotało Stasiem w kaszlaczku jak szkiela w zimę na rondzie, gdy ten upalał poloneza. Stasiu już był przyzwyczajony do tej turbulencji w kaszlaczku. Ważne było dla niego, aby dojechać do tej zimnej czystej szkielóweczki, mimo że Stachu się poobijał, to i tak dążył do celu. Stasiu był bardzo podniecony, że jest blisko baru, aż zaczęła mu ślina cieknąć po brodzie i zrobił potop w kaszlaku, aż ten zaczął pływać jak na basenie. Najważniejszym zadaniem Stacha było to, żeby trafić idealnie na parking, ale Stachu ufał swoim możliwościom kierowania i postanowił zaparkować bardzo profesjonalnie. Stachu, widząc kartony szkielóweczek, ten dostał ataku padaczkowego. Gdy Stasiu wyszedł i zobaczył te kartony na własne oczy, to ten zemdlał na sam widok. Gdy ten wstał i się zbliżył, ponownie zemdlał z podniecenia, że tam jest dużo szkielóweczek. Jakiś gościu z baru zadzwonił na policję, że leży pijaczyna na chodniku. Policja wezwana przez przypadkowego świadka była już blisko miejsca zdarzenia.
Policjant zatrzymał się i nie dowierzał. Policjant wyszedł z policyjnego radiowozu i patrzył na Stacha i pomyślał, czy nie trzeba dzwonić po oddział psychiatryczny, ale tego coś tknęło i postanowił się zbliżyć do leżącego Stacha na chodniku. Gdy ten się zbliżył i tak patrzył na leżącego Stacha, nagle coś mu zaczęło tutaj nie pasować, ponieważ stopa policjanta stała się cała mokra i zaczęła krwawić oraz strasznie boleć. Gdy policjant był blisko Stacha, Stachu postanowił wykorzystać sytuację i zaczął gryźć stopę policjanta i ją ślinić kwasem. Chwilę później policjant zemdlał z bólu. I tak leżeli obojga na chodniku i czekali na Szkiela, aż ten weźmie ich na pogotowie.